Dzień dobry Państwu, witam bardzo, bardzo serdecznie tym, którzy nie spodziewali się kontynuacji serii. Mogę powiedzieć, że źle. <laughs> Mówiłem, że będzie, tylko byłem na Warszawie, byłem i miałem przerwę i nie mogę nagrywać wszystkiego, no doba ma tylko 24 godziny. God damn it. Jakie to głośne jest. Jakie to głośne jest! Oto proszę Państwa, nasz YouTuber, zerknijmy sobie, proszę bardzo, jakieś kolaboracje tutaj miały miejsca. Gości mam co niemiara. Gdzie są moje statystyki? No 1 600 000 subskrybentów. Jestem na trzecim miejscu listy najpopularniejszych YouTuberów. Wiedziałem, że broda prędzej czy później przyniesie mi sukces. Jakie moje ostatnie osiągnięcia? No ogromne, gigantyczne wręcz. Z Wisienką kolaboracja jest po prostu top notch. Tak mówią, tak się mówi, najlepsza jaka tylko może być. Niedługo będę się przenosił. Ja myślę, że to pierwsze miejsce jest jak najbardziej w zasięgu mojego wzroku, bo tutaj gdzie jest cała lista? Gdzie tu jest ranking? Tylko 1,9 miliona. Aż mi się zakręciło w głowie od wyrzucania tylu informacji z siebie naraz. Jestem teraz tak, połóżmy się spać. Wygląda na to, że na tym YouTubie jestem fajnym gościem i to jest gitne. Przez tydzień mnie nie było, przez tydzień nie grałem, więc prawie zapomniałem. Co miałem robić, jakie były plany. Zjedzmy sobie coś. Na pewno zjedzenie sobie czegoś to dobry plan. I zróbmy sobie jakąś kolaboracyjkę. Cadence. Cadence, moja ty. A co to się tu doczytuje? Ach, to jest teraz Bewildering Hillbilly. Okej, wystartujmy z tym wideo. Zobaczmy, która to stacja jest mocniejsza teraz. Stacja numer 2. Aha. Wszystko tu dobrze. Kontynuujmy. Kontynuujmy. Tak jest. Kolaboracja z Cadence. Kolaboracja jest to numer 2. Nie wiem, gdzie jest wisienka. Ona gdzieś znika ciągle. Ja myślę, że ona mnie zdradza. A nie, czekajcie, to już nie. Jak teraz jestem już i takim znajomym YouTube'owym partnerem. Pojawiły się nowe rzeczy. Czemu wy tak musicie dingdolić? A więc śmieszne przywitanie na początku. Coś się zmieniło. O, miał być polski. Polski język miałem wrzucić. O Boże drogi. Zrobię to w następnym odcinku. Co tu się dzieje? Takie tu różne nowości i ciekawostki. Poważny komentarz to są takie to... O, nawet nie trzeba za dużo myśleć, bo są rysunki. Myślę, że pozwolimy sobie na komentarz filozoficzny. Doskonale.
I teraz mamy... A to jest fiolet i tutaj jest fiolet, to znaczy, że wszystko pasuje. Tak, znalazłem easter egg, a więc krytyka trolująca niech będzie. 11 punktów. Oj, chyba nie ta scena, co miała być. Zaraz, zaraz, bo nie są pokazane sceny, jakie mają być. To jest pomarańczowe, to też jest pomarańczowe. Kiedyś były rodzaje scen rozpisane, teraz nie są. Loading screen with advice. Dobrze, no dajmy to, zobaczymy, co się stanie. Teraz pas, ale nie dostałem bonusowych punktów. Jezu, trochę jestem zagubiony, muszę wam powiedzieć. Co teraz? Trudny, trudny challenge przebiłem, więc profesjonalny komentarz. Okej, pasuje. Kolory są pomarańczowe, to też są pomarańczowe, no dobra. Długi komentarz. Przed startem gry, tak tutaj mówią. Teraz zdobyłem level. To radosna krytyka. Nie, nie, no to taka rada, dobra. Rada to od Cadence. Dobra, czyli trzeba się teraz dopasować do emocji, jakie tutaj są. Stracę subskrybentów, bo tak długo montuję ten film. Cutscenka. No to no dajmy coś tutaj z tych, bo to... A nie dostałem żadnych bonusów, ale teraz dwukrotnie zostanie... O ja. Nie. Strasznie długo na jakimś levelu, więc damy śmieszną krytykę. Nie no, dajmy to, bo tutaj można uzyskać bonusy za... <gasps> Shit, czyli źle dobrałem, a to jest dobre. Znaczy to są ciekawostki takie jakieś różne. No już teraz next. To czyli teraz trzeba się będzie mocno postarać. Zmienili trochę tą minigierkę. Okej, wymagająca sprawa. Długo nagrywałem ten gameplay, no musiałem pomyśleć. Mała, weź, weź coś zrób. Kurde. Powinienem był jej zlecić robienie jakiegoś filmu. Dobra. Mamy dobry wstęp, to teraz będzie ciężko, kurde, to ja miałem fory. Dobra. Teraz możemy iść w tym kierunku. 4-3, fantastycznie. 2-1 to słabo, ale to dopiero chyba początek mojej zabawy. Tak myślę sobie, tu 1-0, tu 1-1, strasznie słabe. 7-9, ale to kradzione. No dajmy to tak. 1-0, no to niedużo, ale mogę to jakoś połączyć elegancko. Bardziej mnie martwi tu 7-9, 7-3. 7-3, 7-3. To dajmy to tak. Okej. I co możemy zrobić? No, tego nie dołożę. Powiedziałbym, że to nie są jakieś wartości wygórowane. Kiedyś było łatwiej zdobyć dobre wartości, ale mam dobry sprzęt, więc zrobimy tutaj coś nie coś i tu dołożymy i w zieleniach trochę i może w fioletach.
No dobrze. O, zainteresowanie teraz, tak jest przedstawione. O, nowy rekord edytowania. No musiałem poedytować trochę, przyznajcie. Opublikujmy to. Ignorujemy oskarżenia o 5% subskrybentów, to już nie tak. Dobra. Zrób wideo, Wisienko, bo ty sobie świetnie radzisz. Au, serce mi rozbolało od tej rozmowy z Wisienką. I zrób, tu może z tego zrób. Zwykły gameplay, co ty na to? I ona niech to robi na stacji pierwszej, nie? Bo tu jest wszystko ustawione elegancko, automatycznie. Proszę bardzo. Nikt nie lubi heroiny. W podtekście oczywiście heroina oznacza bohaterkę, bo to... A nie narkotyk. Gdyby ktoś był ciekaw i nie wiedział. Okej, to już poszło, ta kolaboracja. W porządku. Wiesz co, młoda? Ty też zrób jakieś wideo. Zobaczymy, czy będziesz lepiej się przyjmiesz niż Wisienka. Tak, zrób z tego. I niech to będzie gameplay. I zobaczymy. Niech dziewczyny konkurują ze sobą, chociaż ta ma lepszą stację roboczą. Bo tamta będzie robiła na tej, więc tą damy tu. Kontynuujmy. No Roku, idź spać. Wiem to. Spanie jest ważne. Może wystarczy raz spać, a potem zjemy sobie. No idź, że 3 godziny do łóżka idzie. A i tak muszą czekać, aż jedna nagra, nie? No, teraz się zmieniły. Ale to idzie jak burza, ta kolaboracje, wszystkie to po prostu... O Jezu, jak mnie serce boli, co jest grane? Czyżbyście byli świadkami zawału? To byłby dopiero gameplay, gdybym tutaj zszedł. Zjadłem tylko sushi dzisiaj, nie odżywiałem się jakoś tłusto. Przed chwilą jadłem czereśnie. Wydaje się, że to wszystko jest dobre w miarę, co ja tutaj spożywałem. No i teraz tak, no mamy problem, bo ta dziewczyna tu pracuje, tamta będzie pracowała za chwilę. O, chodź tutaj, chodź Wisienko, Wisienko, stój. Pokolaborujmy. Pokolaborujmy w ramach Bewildering Hillbilly. I stacja numer 1 będzie tylko wolna, bo na stacji numer 2 pracuje teraz Cadence. Doskonale. Wyprodukujemy więcej materiałów. Aha, trzeba było jeszcze obgadać z Wisienką. Trzeba było opublikować ten jej materiał, ale spoko. Obie dziewczyny skończą jednocześnie. Oba materiały opublikujemy jednocześnie i zobaczymy, jak widzowie na to zareagują. Radosne przywitanie. O, tutaj mam nawet podpowiedź, więc okej.
Fantastycznie. Teraz mam tutaj znak zapytania. Co to może być? Ekran ładujący z radą. Komentarz filozoficzny. No dajmy go. Okej, pozytywnie wpłynął, czyli wpasowałem się w odpowiednią rzecz. Znalazłem easter egg. Czy tam trolująca krytyka mogłaby się przypodobać jakoś? Nie, nie, to nie jest, to nie jest. To teraz trzeba zdecydowanie na język polski przełączyć, bo to inaczej będzie problem. Okej, zamyśliłem się. Co teraz mamy? Podsumowanie gry. Długi komentarz. Dobrze. Dopasowało nam się to. Ukryty przedmiot znalazłem. No to zdecydowanie śpiewający komentarz tu będzie pasował. Z tej radości, ale śpiewający komentarz był taki umiarkowany. Nie idealnie trafił w temat. Przed startem gry mogę sarkastyczny komentarz, zły. O, no wrzućmy tutaj to jakieś kradzione wideo. Zdobyłem achievement. No to dajmy radę naszym widzom, jak taki achievement zdobyć. Nie, to nie było jakieś bardzo dobre. No dobra, chyba wolałem stare montowanie filmów. Interaktywny ekran ładowania. Komentarz sarkastyczny. Okej. Za to zostałem doceniony. Co mam przed sobą? Gra się zawiesza, więc wściekły krzyk. Doskonale. Na więcej mnie już nie stać. Więc przechodzimy do montowania. Aha. Zaczynamy bardzo dobrze, to był dobry wstęp. Potem wcale nie było gorzej. Szliśmy dalej w kierunku małpy. Ktoś tam się strasznie podniecił w tym materiale, ale to chyba Cadence, bo tam słyszałem jej radosny krzyk. Co teraz? No możemy pójść w tym kierunku. Bardzo to jest kierunek nie najgorszy. Potem znowu sięgniemy po małpę, chociaż tutaj pojawiło się pewne zagrożenie jednym czerwonym światłem. Ale możemy sobie chyba pozwolić na jeszcze... Teraz pytanie, co będzie lepsze? Czy zdobyć więcej punktów? Bo tutaj tu jest więcej, ale nie wszystko pasuje, nieprawdaż? To byłoby kiepskie wyjątkowo. A jakbym zrobił tak, to też jest niby czerwone światło, ale no myślę, że tak będzie lepiej. Dorzucimy coś zdecydowanie w aktorstwo. Aktorstwo musimy poprawić. I tutaj te wstępy. Chyba jeszcze trochę wrzucimy coś, co mogłoby aktorstwo poprawić. Jest to nie najgorszy wynik. Przyznaję, że proces montowania jest znacznie dłuższy niż zazwyczaj bywało.
Aha. Aha. Nowe poziomy, ale żadnych rekordów żeśmy nie pobili. Dobrze, a teraz zanim pójdziemy spać. Pokaż rezultat wideo. Bardzo dobrze. Aha, Opublikuj i jeszcze Cadence, Cadence. Pokaż rezultat. Trudno mi to ocenić. Zobaczymy, które wideo po prostu lepiej zarobi. Widzowie ocenią tą sytuację, a ja do spania. Jezu, jak ten proces montażu ma tyle trwać, to ja nie wiem, o, to ja nie wiem, jak ja w ogóle wyrobiłbym z produkowaniem filmów. Tak to mi na kilka dni zajmuje. Dobra. Zjedzmy sobie tradycyjnie sałatkę. Poszły materiały wideo, poszły. Tutaj mam jakiś exp dodatkowy. A właśnie, zrobimy promocję tego. I reflink $680. A jak? Po całości. Zobaczymy, co na tym zarobimy, nie? A tu może nie damy. Niech sobie dziewczyny radzą. Wisienko, zakolaborujmy się jeszcze, co? Co ty na to? Zróbmy jeszcze jeden kolab w tym samym. Na stacji numer 2, która na Boga lepszą stacją jest. I takie rzeczy. Okej, niech tak będzie. A tutaj walczą dziewczyny o sławę. Cadence, jak widzicie, radzi sobie lepiej, ale Cadence jest chyba bardziej doświadczona. Uhuhu. A ta co, jest głodna? To niechże coś zje. Radosne przywitanie. No, podpowiedź mamy, więc okej. Co mamy? Filozoficzny komentarz przed startem gry. No niech będzie filozoficzny. No, dobrze jest pomyśleć sobie przed startem gry, nie? Okej. Łatwy challenge udało mi się pokonać, więc może pozwólmy sobie na śmieszną krytykę. No okej. O, tu mam podpowiedź. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Teraz oczywiście użyjemy, skorzystamy z podpowiedzi. Elegancko. Tu mamy znak zapytania, tu coś może się ciekawego. Znalazłem ukryty przedmiot. Może pozwólmy sobie na śpiewający komentarz w ramach tego? A może ten znak zapytania to jest obojętny? Wiem, że następny będzie wściekły krzyk, więc sarkastyczny komentarz teraz damy. Aha.
O, tutaj tak wściekły krytycyzm. Dobrze, doskonale. A tutaj możemy coś... Ej, wydawało mi się, że miałem taki przed chwilą. No co to ma być? No niech będzie serious comment. Okej. I tu taki też, no też się nie da, nie? No dobra, niech będzie Angry Scream na koniec. Jeszcze mi odjęło punktów. Boże drogi, jak to trzeba skumać. Dobra, Everybody Hates. Rzućmy sobie okiem na rezultaty. Nie, nie, nie te rezultaty mnie interesują. Interesują mnie osiągnięcia moich ostatnich filmów, czyli Gameplay 1, Gameplay 1, bo dwie osoby różne. Wisienka jednak poszła dalej, poszła lepiej, ale ma więcej dislike'ów. Mogę teraz porównywać dziewczyny, ale też ma więcej lajków. Jak widzicie, Wisienka wzbudza znacznie więcej emocji. 4000 widzów, nowych subskrybentów, a tylko 1000 w przypadku Cadence. Czy czegoś jeszcze dowiem się więcej? Chyba nie. Musiałbym rzucić okiem na umiejętności moich współpracowników, a nie pamiętam, gdzie to się robiło. Cadence odpoczywa, nie mogę nawet na nią kliknąć. No dobrze, zmontujmy ten film. Początek dobry, przypłynęliśmy na wyspę, potem kontynuowaliśmy przygodę na wyspie. Potem pojawiła się małpa. Małpa zaakceptowała nasze zachowania. Następnie... Bieda z nędzą, no. To nie tak, jak miało być, no. Następnie znowu dotarliśmy na wyspę. Na wyspie była kolejna wyspa. I no warto chyba tutaj dać takie coś. No okej. Trochę czerwonych świateł się trafiło, ale to chyba nie jest wielki problem. Dorzućmy coś natychmiast w ramach montażu i w ramach dźwięku, bo tu są potrzebne dodatki i zieleń też. I no i może trochę gry aktorskiej poprawimy. Fantastycznie. Trzeba sprawdzić sklepy, bo chyba są nowe gry. Zainteresowanie powoli spada nam tutaj. Opublikujmy wideo. Ech, dobra. Zobaczmy profil. Profil, aha, więc ma level 18 Wisienka, a Cadence ma 12. No to wynika po prostu z ich umiejętności. Dobra. Wiesz co, staruszku? Idź ty na dół i sprawdź, jakie są nowe gry. Musimy coś kupić nowego. Mamy kolejny punkt. Teraz to już nie jest specjalnie istotne. Mogę robić unboxingi. A z unboxingami jest problem, bo nie wiem do końca, jak świeże musi być wideo. Musiałbym to szybko rejestrować, kiedy się pojawia w sprzedaży, a nie rejestruję tego zbyt szybko, bowiem jestem powolny, to po pierwsze. Po drugie, nagrywam te gameplaye, co się czasami robi przez kilka dni.
I to jest kłopot. Co wzbudza zainteresowanie? Okej, to poszło bardzo ładnie. Pieniędzy to mi chyba nie brakuje, więc nawet się już nie przyglądam. Family Warriors 5 Empires. Okej. Top sellers. Najlepszym sellerem no, to heroina tak jakoś tutaj, ale kupmy sobie tych warriorów. A to czekoladowy coś tam. Dobra, to zaraz już niedługo trafi to do mnie. Już poczekamy kilka godzin. Mamy kolejne punkty, talenty. 37 tysięcy dolarów. Okej. No w zasadzie to powinienem iść spać. Mogłem już spać, nie? Zmarnowałem czas. Nie ma w ogóle czasu na nic. Trzeba iść spać i trzeba wstawać, iść spać, wstawać, iść spać i tak dalej, i tak dalej. Jak się okazuje, czytanie, robienie kursów w ogóle nie było chyba potrzebne nam. Nie wiem, a może było? Wziąłem tam jakieś kursy, ale ostatnio się wygłodniały robi nasz bohater. Muszę zawsze butelkę wody dopijać. No, zróbmy sobie... Dobra, podejdźmy tu. Wyślemy jedną z dziewczyn. Aha, to można tak przecież. Wisienko, cudna z ciebie osóbka. Usiądź sobie do stanowiska numer 1 i nagraj sobie może te imperia, co? I nagraj gameplay. Hops. Na stanowisku numer... Na tym słabszym może, tak? Na stanowisku numer 1 z takim monokierunkowym mikrofonem. A ja podejdę tutaj i dam, może upgrade się uda zrobić, może się uda dokupić nowy sprzęt. Zobaczymy. Aha. Czy CPU? CPU jakieś nowe jest? Nie, już mam chyba to, co może być najlepszego. Monitory, myszki, kamerka. No nie, to chyba wszystko mam, co może być, nie? Czy do edycji coś nowego się pojawiło? Nie. Okej. Okej. Nie dałem się zrobić w konia. Przybyło mi subskrybentów. Nie, nie jestem zainteresowany reklamami. Cadence, chodź, chodź tutaj. Cadence, czemu tu nie chcesz podejść? Może dlatego, że ja jestem za wysoko? O rany, o rany.
Przeprowadźmy drobną kolaborację. Kolaborację pod tytułem Czekoladowy zwis. To bardzo jest swobodne tłumaczenie. I nie trzymajcie mnie za słowo. Popracujemy na stacji numer 2. Kontynuujmy. Hang glider to taki... Glider to taki ślizgacz, co się tam... Czy to jest lotnia? Może lotnia. Więc lotnia, na której się wisi, albo zwisająca lotnia, ale niech będzie czekoladowy zwis. To jest słowo, które... O kurde, mógłbym pójść, ale nie teraz, teraz nie mogę, teraz pracuję. Więc radosne, śmieszne przywitanie. Dzień dobry, dzień dobry Państwu, hej, jestem tutaj z Kaden, z córą imperatora. Zaczynamy gameplay i zaczniemy dalej długim komentarzem na temat krzyżówki. Doskonale, moi drodzy Państwo, a przed Wami małpa. Małpa jest... Będziemy ją trollować. O kurde, podwoiły mi się punkty. I znowu małpa. Małpa przed nami, ale to tuż przed startem gry. Przed startem gry możemy sobie pozwolić na krótki komentarz. Bardzo dobrze. Krótki komentarz, od którego wychodzą włosy. Więc co? Mniejsza z tym. Co my tu możemy? Wściekły? Nie, no dajmy sobie śpiewający komentarz. Doskonale. I teraz, moi drodzy, podsumowanie gry. Wrzućmy coś takiego, to jest drogie, ale też dostajemy więcej punktów. No i teraz wściekły sarkazm, ponieważ się pomyliłem. Nie, to wściekły krzyk. W ostatniej chwili się pomyliłem i proszę, jak mi się podwoiło. Ależ to będzie dobry gameplay, jakie to będzie dobre. Czyli jest ekran ładowania z radą, czy filozoficzny komentarz? Tak, dajmy tam filozoficzny komentarz. Doskonale, świetnie przyjęty został mój filozoficzny komentarz. I teraz śmieszna krytyka na koniec. Oj, słaby to był pomysł, ale i tak nie wszystkie materiały mi wchodzą. W montażu się wszystko elegancko zrobi. Oj, znowu mnie boli serce. Co do licha ciężkiego. Nie mogę mówić żonie o tym, bo ona się zaraz denerwuje. Ale jak mnie coś boli, serce to mnie nie boli z reguły. No dobrze, układajmy to tak, układajmy to pięknie. Znowu małpa nam się pojawiła. No jakie to są ilości punktów. No nie, nie spodziewałem się. Ale tutaj chyba muszę kichnąć. Głośno.
Przepraszam bardzo. Tak mi się wymskło. Niespodziewanie. Pójdźmy dalej w te rejony. Cholera. Niedobrze, no. Może zróbmy tak? Nie, to za dużo czerwonych świateł. Ach. O, teraz jest odrobinę lepiej. Mamy trochę czerwieni, ale może... Nie, nie damy tego kradzionego elementu. Nie, będziemy uczciwym youtuberem. Popracujemy nad montażem, by ulepszyć ten film. Trochę zieleni, trochę brązu. I jeszcze trochę pomarańczy. Tak jest. Czy to już wszystko? No to niech się renderuje. Mój film się 10 godzin renderuje, nie wiem. Ale to jest 4K, no ale mimo wszystko są to gigantyczne rozmiary. Jak wygląda nasza klasyfikacja generalna? Rzućmy okiem. Rzućmy okiem. Jesteśmy na trzecim miejscu, ale powoli się zbliżamy, chociaż nasi przeciwnicy, nie, to oni nie. Oni nie zasypują gruszek w popiele, nie, w żadnym razie. Myślę, że to pora zmienić nika na... Czekajcie. Na Rock. Rock. Tak. I to myślę, że to może być nasz sukces największy. To zmiana tego nazwy kanału. Ale patrzcie, ile ja mam odsłon. 59 milionów, oni mają po 30, to już powinienem ich dawno zdetronizować. I na pewno mi się to uda. W następnym odcinku. Do zobaczenia, moi drodzy. Trzymajcie się. Hej, hej.